Poruczniku, przyjąłem. Jesteśmy na pozycjach.
Świetnie. Nikt nie rusza, dopóki nie dam sygnału, jasne? Przyszpilimy go, jak tylko wystawi nos.
Tak jest.
Fart, że patrol zauważył jego samochód.
Po co tu przyszedł?
A ja wiem. Ty jesteś profilującym. Myślałem, że czytasz w myślach mordercy.
No właśnie. Zachowanie Ethana Marsa nie pasuje do profilu psychologicznego zabójcy.
A ja wiem, że sąd wybierze twarde dowody, a nie twoje teorie. Ja pierdolę, co ona tam robi? Jak Mars wyjdzie, to baba ma kłopoty.
To jak, poruczniku? Zgarniamy ją?
Nie, zostańcie.
Cześć, oto kolejny odcinek Heavy Raina i tak w skrócie to ostatnio figurka origami jaszczurka, Ethan odciął sobie palec i tak dalej. Madison po niego przyjechała.
Gliniarze mnie nie znają. Mogłabym wyjść z budynku niezauważona.
No nie wiem.
Muszę ostrzec Ethana!
Ale nie krzycz.
Policja! Otoczyli budynek, w którym jest Ethan.
<clears throat> No dobra.
Wchodzi do środka. Może tu mieszka. I dobrze, lepiej, żeby nikogo nie było w pobliżu, kiedy Mars będzie wychodził.
Ethan, co się stało?
Ta, tutaj mieszka w totalnym zadupie.
Policja, są na zewnątrz. Chyba przyszli po ciebie. Musimy znaleźć inne wyjście.
Mam wrażenie, że to jest za głośno. Trochę przyciszę. No kurczę, nie zapisałem. No 80.
Kurwa, co on tam kombinuje? Czekajcie na mój sygnał.
A, też się mogę poruszać.
Sprawdzę korytarz. Musi być inne wyjście.
Dobra, tutaj coś. Nie. A może jednak. No w dół. Szybko. No chyba ktoś idzie.
Dobra, jeszcze jedno. Ja tam z tym uciętym palcem tam. Trzeba by coś podłożyć, co?
Za wysoko. Okno jest za wysoko! Nie dam rady się wspiąć! Skrzynia. Może uda mi się na niej dosięgnąć do okna.
O. Maszuję D. Co w tej skrzyni jest za taka ciężka?
Ruszamy na mój znak. Zostań tu, Jaden.
Nie ma mowy. Idę z wami.
Dwójka przy drzwiach, zostańcie na pozycjach. Ruszamy.
Nie, szybko. Szybko! Nie mów, że tego nie otworzysz.
Szybko, chodźmy tędy.
Wstawaj, Ethan. Ja myślę, że zabójcą z origami tylko dlatego, że ma tą figurkę miał. No i nie umie robić origami, no.
Nie, nie ruszaj się! Postrzelam!
Chodź, szybko.
Nie mogę.
Ręce do góry! Poruczniku, z zaułka wychodzi mężczyzna z kobietą.
Cholera, zauważyli nas.
Kobietą? To ta dziewczyna, która weszła.
Musimy ruszać, póki jeszcze mamy szansę.
Wszyscy na dół! Są w zaułku! Za nimi!
Do metra.
Do metra.
Szybko! Unikaj samochodów! Gliniarze depczą nam po piętach. Nie ma wyjścia. Wejście do metra po drugiej stronie ulicy. To nasza jedyna szansa.
Dobra, dawać, dawać.
Co ja wyrabiam? Pomagam uciekającemu przestępcy. Chyba całkiem mi odbiło.
Możliwe. No i co dalej? O Jezu, ile ludzi. To jest w sumie nasza szansa, żeby ich zgubić, ale z Ethanem nie będzie chyba najlepiej. No właśnie.
Ethan, Ethan, co ci jest? Nie możemy tu zostać. Ethan, Ethan, zaraz tu będą.
Dobra. Szybko.
Którędy mam się przedostać niby?
Perony! To jedyny sposób. Chodźmy. Są wszędzie. Zapędzą nas w róg. Perony! To jedyny sposób. Chodźmy.
Tędy?
Z Ethanem jest coraz gorzej. Ma kłopoty z oddychaniem.
Ostrożnie! Kurwa! Patrz, gdzie leziesz, pierdoło!
Hej! Rany!
Co tak nieładnie?
Gościu, uważaj!
Policja! Stój, bo...
Zbliżają się. Otoczyli nas. Jeszcze tylko kilka metrów. Szybko. Wymyśl coś. Cokolwiek.
O.
Szybko! Szybko! Ethan, szybko, bo nas przejedzie!
Dawaj. No chyba nie chcę, żeby was pociąg rozjechał.
Nie mogę teraz zostawić.
Dawaj. Przenoś się tu daleko.
Ethan, musimy wsiąść do tego wagonu. To nasza jedyna szansa.
No i uciągnięte. Ale i tak będą dalej szukać Ethana. Nie ma opcji, żeby przestali go szukać. Tylko co teraz? No jak na razie będziemy się patrzeć na piękną twarz Ethana.
Niecałą godzinę temu policja poinformowała o ustaleniu tożsamości mężczyzny zwanego zabójcą z origami. To Ethan Mars, ojciec porwanego Seana Marsa. Ostrzegamy, że jest uzbrojony i bardzo niebezpieczny.
Bójdy.
Policja już prowadzi pościg. Mamy nadzieję, że wkrótce przekażemy dobre wieści o pojmaniu tego zwyrodnialca.
Ewidentnie ktoś inny jest zabójcą. No ale oni mają niby dowody i myślą, że to Ethan jest zabójcą.
Przyniosłam jedzenie. Nie wiem, co lubisz, więc jest trochę wszystkiego. Spróbuj.
Madison, czemu mi pomagasz? Nic o mnie nie wiesz. Jeszcze mogłaś zginąć.
Nie wiem, pomyślałam, że to, co robię, jest słuszne. Potrzebowałeś pomocy, pomogłam. Pełno cię w wiadomościach, Ethan. Każdy glina w kraju ma nakaz aresztowania. Mówisz, że jesteś mordercą z Origami. To prawda? Jesteś mordercą, Ethan?
Jak do niego mówi, to jakby w ogóle, wiesz, wyrąbana. Myśli sobie, ja jestem zabójcą, ale co z tego? On mi nic nie zrobi.
Czasem tracę świadomość. Zupełnie nie wiem, co wtedy robię. Jakbym był zupełnie inną osobą. Jedyne, co pamiętam, to ciała. Ciała w wodzie.
A czemu jesteś ranny, Ethan? Co robiłeś w tym mieszkaniu?
Palec sobie ucinałem.
Myślę, że jakaś część mnie sprawdza, jak bardzo kocham Seana. Chcę wiedzieć, czy kocham go aż tak, żeby go ratować. A to znaczy, że jakaś część mnie wie, gdzie jest Sean. Żeby się tego dowiedzieć, muszę przejść te próby.
Czemu nie powiesz tego policji?
<laughs> Co niby powiedzieć? Że mam rozdwojenie osobowości i topię dzieci?
Fajnie. Nie pomogą.
Że porwałem syna? Nigdy mnie nie wypuszczą, a ja muszę ratować Seana. Nie mam wyjścia. Jestem jego jedyną szansą. Kiedy Sean będzie bezpieczny, oddam się w ręce policji, ale nie wcześniej.
Nie wytrzymasz tego wszystkiego. Przecież to cię niszczy, Ethan.
Liczy się tylko to, żebym odnalazł Seana.
Musi być inny sposób.
Nie rozumiesz, nie ma czasu. Sean zginie za kilka godzin, nie ma innego wyjścia. Madison, proszę cię, odejdź. Zapomnij o wszystkim, nic więcej już nie możesz dla mnie zrobić. Jeśli chcesz mi pomóc, odejdź. Pozwól mi zrobić to samemu.
Fakt faktem i tak nam już nie pomoże w niczym. W sumie chyba. Dobra, to co, kolejna figurka będzie otwierana.
Nie mam czasu. Muszę znaleźć syna, zanim będzie za późno. Pudełko. Muszę otworzyć kolejną figurkę. Znajdę cię, Sean. Przysięgam, że cię znajdę.
Dobra. To kolejna figurka, nie ma na co czekać. No co to jest tym razem? Nie wiem, nie dojrzałem. Co? Mam zabić człowieka? To nieźle. Przejdziemy na jakąś inną postać, czy cały czas będziemy grać Ethanem teraz? No, Jaden. Ups. No, spacja, serio? Dobra, udało się. <clears throat> Mniej więcej.
Pańska wódka.
Dzięki.
Proszę wybaczyć, ale wygląda pan na zmartwionego. Trudności ze śledztwem?
Blake twierdzi, że to Mars jest zabójcą.
A pan nie? Sądziłem, że istnieją obciążające dowody.
To prawda, ale to nie ma żadnego sensu.
No i Jaden dobrze myśli.
Jego profil psychologiczny nie pasuje, profil geograficzny również. Nie wierzę, że ojciec mógł utopić ósemkę dzieci, a potem porwać własnego syna. Mars nie jest zabójcą z origami. Dam sobie głowę uciąć.
Kto zatem?
Cholera, nie mam bladego pojęcia.
Może powinien pan przejrzeć zgromadzone dowody?
Ale na pewno nie Ethan.
Właśnie o tym samym pomyślałem.
A i jeszcze jedno, proszę pana. Nie powinien pan przesadzać z wie pan czym. To niebezpieczne. Bardzo niebezpieczne.
No właśnie, uzależnienie. Jak to się nazywało?
Staram się to kontrolować, ale to niełatwe.
Zapomniałem, jak się nazywał ten narkotyk, który ma Jaden.
Coraz trudniej mi to opanować.
Jeśli nie będzie pan uważał, to to pana zabije. Byłoby to niefortunne, proszę pana.
O, no i te jego okulary też w sumie. Chyba go powoli. Wszystkie zapomniałem, jak się te okulary nazywały, jak ten narkotyk się nazywał. O, mniejsza o to. Teraz musimy przejrzeć wszystko.
No proszę, chyba mamy coś nowego. Nagranie wideo z parku z tego samego dnia, w którym zniknął Sean Mars.
Mhm.
Wątpię, by coś tam było, ale nigdy nie wiadomo.
No warto sprawdzić. No i co?
Ślady opon Chevroleta pozostawiono o 16:02, gdy pojazd poruszał się w kierunku parku. Wracał o 16:37. To by się zgadzało z czasem zaginięcia Seana Marsa. Czy to może być samochód zabójcy?
Możliwe. Jak to? No okej. W sumie wiem, że to jest w parku, więc... To i co? To już wszystko się chyba powtarza. Tak. No to teraz akto.
Jest tutaj coś nowego? Są ofiary.
Tam, gdzie znajdują ciała, zawsze przebiega linia kolejowa. A wszystkie ofiary znikały jesienią.
Jakaś analiza geograficzna.
Zabójca jest biały, w wieku od 30 do 45 lat. Inteligentny, opanowany i stanowczy. Typ pedanta. Posiada samochód. Prawdopodobnie pracuje, ale ma swobodny czas pracy.
Byłoby za łatwe, gdyby tak od razu nam pokazało jego miejsce zamieszkania. To co, otoczenie? A nie. To jest to, dobra. Tego nie chcę. Jeszcze coś w wskazówkach będzie? Może wszystkie wskazówki muszę przejrzeć. Nie, akurat chciałem przejrzeć te ślady opon. Może jeszcze mogę to jakoś. Nie wiem. Chevrolet Malibu 83 model, czyli opony.
Szkoda, że nie widać twarzy kierowcy. Samochód został skradziony.
Rejestracja jest.
Sprawdźmy. O kradzież podejrzewano Jacksona Neville'a, ale sprawę umorzono z braku dowodów.
Czyli co on? Ukradł sobie samochód.
Dobra, to byłoby wszystko? Chyba nie. O, tam jest to, pojawiło się coś nowego, dobra. Dowód osobisty, Jackson Neville.
Jackson Neville, pseudoszajba, zamieszany w kradzieże i nielegalny handel samochodami, uznany za niebezpiecznego. To u niego zabójca mógł zdobyć samochód. Trop jest słaby, ale to wszystko, co mam w tej chwili.
Z adresem trzeba się udać. Czemu on nagle w domu jest? Czy tam w jakimś apartamencie? Nie, znowu jakiś atak.
A i jeszcze jedno, proszę pana. Nie powinien pan przesadzać z, wie pan czym.
No ewidentnie te okulary źle na niego działają i cały narkotyk.
To niebezpieczne. Bardzo niebezpieczne.
Kuźwa! Nie! Zaczyna się! Tripokaina. Fiolka inwestor Kunster.
No właśnie, tripokaina.
Wystarczy mi tylko trochę, a ból zniknie.
Nie.
Muszę wytrzymać. Świństwo mnie wykończy. Na pewno dam radę. Muszę się opanować. Wymyślę coś, aż mi przejdzie.
Musiałem do toalety się obmyć.
Weź się w garść. Niedługo samo przejdzie.
Nie! Nie! No. Nie chciałem tego brać. Halo. On sam mi tak podszedł. Ja nie chciałem tego robić. No to ciekawe, czy to raczej przypadkiem się nie wykończy.
No co jest? Antyki Manfreda?
Manfred! Manfred! Jesteś tam?
Dobra, w sumie na razie tutaj w tym miejscu skończę.